Witamy na naszych kanałach. Według źródeł od intelektualistów i mieszkańców, Tadeusz Rydzyk otworzył swój park. Podczas wczorajszej uroczystości nie krył swojej wdzięczności dla rządu PiS. Szczególne podziękowanie zostało przekazane Jarosławowi Kaczyńskiemu. Wyszło również na jaw, jak duże kwoty podatników zostały przeznaczone na te inwestycje. Tadeusz Rydzyk wczorajszego wieczora otworzył Park Pamięci Narodowej, zwany też Parkiem Rydzyka. Jego dodatkową nazwą jest Zachowali się jak trzeba. Nazwa wynika z upamiętnienia w tym miejscu Polaków, którzy ratowali Żydów podczas drugiej wojny światowej. Ich nazwiska zostały wyryte na tablicach, które wczoraj po raz pierwszy zostały oficjalnie podświetlone. Tadeusz Rydzyk szczęśliwy, a Polacy załamani. Jaka kwota z pieniędzy podatników została przeznaczona na Park Rydzyka? Wiele osób zarzuca duchownemu to, że buduje w Toruniu swój drugi Licheń. Skąd takie wnioski? Park Pamięci Narodowej, który został otwarty wczoraj, znajduje się obok innych inwestycji redemptorystów, jak ich uczelnia, kościół oraz zbudowane obecnie geotermia i Muzeum Chrześcijaństwa. Podczas uroczystości ojciec Tadeusz Rydzyk nie ukrywał swojej wdzięczności dla partii PiS, a w szczególności dla Jarosława Kaczyńskiego. Podczas mszy zostały wręczone specjalne orły, które symbolizowały Bitwę Warszawską z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Otrzymali je między innymi Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Piotr Gliński czy Jacek Sasin. Dziękujemy za tę zmianę, która następuje. Za tę dobrą zmianę przekazał ojciec Tadeusz Rydzyk. Ufundowaniem inwestycji początkowo mieli się zająć słuchacze Radia Maryja oraz widzowie telewizji Trwam, a następnie Fundacja Toruńskiego Redemptorysty, Lux Veritatis, która usiłowała zdobyć dofinansowanie ze środków publicznych. Ostatecznie jednak Park Rydzyka został sfinansowany z pieniędzy podatników. Jak podaje Onet, dziennikarze dotarli do informacji o tym, że dotacja odbyła się po cichu. W lipcu zeszłego roku odkryto, że dziesięć miesięcy wcześniej Mateusz Morawiecki przyznał pięć milionów złotych rezerwy budżetowej na wspomniany park. Niedługo później jeden z czytelników przypadkowo dotarł do informacji o tym, że później premier dołożył do puli kolejne trzy miliony złotych. Zarządzenia szefa rządu nie pojawiły się jednak na stronie Monitora Polskiego. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najwcześniejsze filmy.